PiS.
Ani prowadzenie Sejmu, ani kandydowanie na prezydenta to nie jest program.
Ciekawa i merytoryczna kampania prezydencka, ponieważ jeżeli Rafał Trzaskowski, prezydent stolicy, także wystartuje w wyborach, to jest szansa, że w drugiej turze spotka się właśnie z Szymonem Hołownią.
Jeżeli będzie Trzaskowski-Hołownia w drugiej turze, to nie będziemy oglądali ze strony kandydatów skandalicznych czy żenujących zachowań.
Uważa Anita Kucharska-Dziedzic z Lewicy, a jednym z kandydatów na urząd prezydenta z ramienia PiS wymieniany jest Tobiasz Bocheński, były wojewoda mazowiecki.
Dodajmy wybory prezydenckie. Choć kupujemy coraz więcej słodyczy, branża cukiernicza ma coraz większe długi. Przekroczyły właśnie 275 milionów złotych, to 12 milionów więcej niż przed rokiem. Najbardziej wzrosło zadłużenie firm zajmujących się produkcją pieczywa i ciastek. Ich dług jest